Drodzy Państwo, wszyscy nasi seniorzy, którzy macie sześćdziesiąt sześćdziesiąt pięć lat lub więcej, proszę Was, odłóżcie teraz wszystko na bok i posłuchajcie mnie bardzo uważnie, bo to, co Wam dzisiaj powiem, może bezpośrednio wpłynąć na Waszą emeryturę w tym miesiącu. Luty dwa tysiące dwudziestego szóstego przyniósł naprawdę istotne zmiany w Zakładzie Ubezpieczeń Społecznych, o których wiele osób jeszcze nie wie, a które mogą oznaczać więcej pieniędzy na waszym koncie, albo niestety czasem mniej, jeśli nie wiecie, co robić. Mówię o waloryzacji emerytur, o nowych terminach wypłat, o dodatkach, które niektórzy z was mogą dostać automatycznie, a inni muszą się o nie dopiero ubiegać, bo ZUS nie zawsze pamięta o wszystkich. Wielu z was dzwoni do mnie, pisze, pyta na grupach na Facebooku, dlaczego moja emerytura nagle się zmieniła? Czemu dostałem mniej, niż się spodziewałem? Co to jest ta waloryzacja i czy ona mnie w ogóle dotyczy? Dlatego dzisiaj usiądziemy razem, jak przy kuchennym stole, z herbatą i spokojnie, krok po kroku, przejdę z wami przez wszystko, co musicie wiedzieć o swoich pieniądzach w lutym dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Nie zostawię was samych z tymi skomplikowanymi urzędowymi pismami, które przychodzą z zusu i których połowa z nas i tak nie rozumie. Obiecuję wam, że po tym materiale będziecie wiedzieli dokładnie, ile powinniście dostać, kiedy te pieniądze trafią na wasze konto, jakie dodatki wam przysługują i jak się upomnieć o swoje, jeśli ZUS zapomni. Zacznijmy od najważniejszego, czyli od waloryzacji emerytur, bo to jest temat, który budzi najwięcej emocji i pytań. Waloryzacja to nie jest żadna nowość, to mechanizm, który działa w Polsce od lat, ale każdego roku wygląda trochę inaczej, bo zależy od tego, jak rosną ceny i płace w całym kraju. Mówiąc najprościej, waloryzacja to podwyżka waszej emerytury, która ma was chronić przed tym, że wszystko dookoła drożeje, a wasza emerytura zostaje taka sama i kupicie za nią coraz mniej. W tym roku, czyli w dwa tysiące dwudziestym szóstym, waloryzacja nastąpiła pierwszego marca, tak jak zawsze, ale informacje o nowych kwotach emerytur zaczęły już docierać do was w lutym, żebyście mogli się przygotować. Teraz słuchajcie uważnie, bo to jest ważne. Wskaźnik waloryzacji w tym roku wyniósł około cztery przecinek pięć procent, choć dokładna wartość była ustalana przez Główny Urząd Statystyczny na podstawie inflacji i wzrostu przeciętnego wynagrodzenia. Co to znaczy dla Was w praktyce? Jeśli wasza emerytura wynosiła dwa tysiące złotych miesięcznie, to po waloryzacji powinna wzrosnąć o około dziewięćdziesiąt złotych, czyli będziecie dostawać około dwa tysiące dziewięćdziesiąt złotych.
Jeśli mieliście trzy tysiące złotych, to dostaniecie około sto trzydzieści pięć złotych więcej, czyli wasz nowy przelew to będzie trzy tysiące sto trzydzieści pięć złotych. To nie są ogromne kwoty, rozumiem, że niektórzy z was mogą być rozczarowani, ale to jednak dodatkowe pieniądze, które pomogą pokryć rosnące rachunki za prąd, za ogrzewanie, za zakupy w sklepie. Pamiętajcie, że waloryzacja dotyczy wszystkich emerytur i rent wypłacanych przez ZUS, także tych wcześniejszych emerytur, rent rodzinnych, rent z tytułu niezdolności do pracy. Nikt nie jest pomijany, chociaż kwota podwyżki oczywiście zależy od tego, ile dostajecie teraz. Teraz bardzo ważna informacja o terminach wypłat, bo tutaj nastąpiła pewna zmiana, o której nie wszyscy wiedzą. ZUS tradycyjnie wypłaca emerytury w różnych terminach w zależności od tego, kiedy przyznano wam świadczenie i z jakiego systemu pochodzi wasza emerytura. Są trzy główne dni wypłat w każdym miesiącu. Pierwszy, szósty i dziesiąty dzień miesiąca, a jeśli ten dzień wypada w sobotę, niedzielę albo święto, to pieniądze przychodzą w ostatni dzień roboczy przed tym terminem. W lutym dwa tysiące dwudziestego szóstego, ponieważ pierwszego lutego to była sobota, osoby, które normalnie dostają emeryturę pierwszego, otrzymały ją w piątek trzydziestego pierwszego stycznia. To mogło być trochę mylące dla niektórych, bo pieniądze przyszły jeszcze w styczniu, ale to była już wypłata za luty, zawierająca już nową, zwaloryzowaną kwotę. Jeśli jesteście w grupie, która dostaje przelew szóstego, to waszą emeryturę otrzymaliście dokładnie szóstego lutego, w czwartek. A ci, którzy są w cyklu dziesiątego, dostali pieniądze dziesiątego lutego, czyli w poniedziałek. Jeśli nie jesteście pewni, do której grupy należycie, najłatwiej sprawdzić to w swoim profilu na platformie usług elektronicznych ZUS, czyli na P U E ZUS, albo po prostu spojrzeć na historię swoich przelewów i zobaczyć, którego dnia każdego miesiąca przychodzą wam pieniądze. To jest naprawdę ważne, żebyście wiedzieli swój termin, bo jeśli pieniądze nie przyjdą w odpowiednim dniu, to wiecie, że trzeba zacząć działać i kontaktować się z ZUS-em. Porozmawiajmy teraz o dodatkach, bo to jest temat, który może przynieść wam naprawdę konkretne pieniądze, a wielu seniorów w ogóle nie wie, że im się one należą. Pierwszym dodatkiem, o którym muszę wam powiedzieć, to dodatek osłonowy, który został wprowadzony, żeby pomóc ludziom w pokryciu rosnących rachunków za energię, gaz i ogrzewanie.
Ten dodatek nie jest automatyczny dla wszystkich emerytów, tu trzeba uważać. Dodatek osłonowy przysługuje gospodarstwom domowym, których dochód na osobę nie przekracza określonego limitu, który w tym roku wynosi dwa tysiące sto złotych dla gospodarstwa jednoosobowego i jeden tysiąc pięćset złotych na osobę w gospodarstwie wieloosobowym. Jeśli mieszkacie sami i wasza emerytura to na przykład jeden tysiąc osiemset złotych, to na pewno kwalifikujecie się do tego dodatku. Kwota dodatku zależy od źródła ogrzewania w waszym domu i waha się od trzystu do tysiąca dwustu złotych rocznie. To nie są pieniądze wypłacane co miesiąc, tylko raz w roku, ale jeśli nie złożyliście jeszcze wniosku, to możecie to nadrobić, chociaż termin składania wniosków już minął dla tego okresu rozliczeniowego. Dlatego już teraz zapisujcie sobie, że na kolejny sezon grzewczy będziecie musieli złożyć wniosek, najczęściej w urzędzie gminy albo miasta, nie w zusie, bo to nie ZUS wypłaca ten dodatek. Wiem, że to jest trochę skomplikowane, że jeden dodatek załatwia się tu, drugi tam, ale takie są realia naszego systemu. Kolejny dodatek, o którym chcę wam powiedzieć, to dodatek dla najuboższych emerytów, który jest wypłacany przez ZUS automatycznie, jeśli wasza emerytura jest bardzo niska. Jeśli wasze świadczenie po waloryzacji wynosi mniej niż jeden tysiąc sześćset dwadzieścia trzy złote czternaście groszy, czyli równowartość najniższej emerytury, to możecie być uprawnieni do świadczenia uzupełniającego albo innych form wsparcia. ZUS powinien sam wam to naliczyć, ale niestety czasami zdarzają się błędy. Spotkałem wiele osób, które miały prawo do dodatku, a nie dostały go automatycznie, bo ZUS nie miał wszystkich informacji albo coś poszło nie tak w systemie. Dlatego moja rada jest taka. Jeśli uważacie, że wam się należy, ale nie widzicie tego na swoim przelewie, to koniecznie idźcie do oddziału zusu albo dzwońcie na infolinię pod numer dwadzieścia dwa pięćset sześćdziesiąt sześćdziesiąt. Nie czekajcie, że ktoś sam was znajdzie i powie: przepraszam, zapomnieliśmy panu czy pani dopłacić. Nikt wam nie da pieniędzy, jeśli o nie nie zapytacie. Teraz powiem wam o czymś, o czym mało kto mówi, a co może naprawdę zaboleć niektórych z was, czyli o potrąceniach i zmniejszeniach emerytury. Tak, waloryzacja daje wam więcej pieniędzy, ale niektórzy mogą zauważyć, że mimo waloryzacji dostają mniej niż się spodziewali, albo nawet mniej niż w poprzednim miesiącu.
Jak to możliwe? Po pierwsze, ZUS może potrącać z waszej emerytury różne należności. Jeśli macie zaległe długi, na przykład nieopłacone alimenty, niezapłacone grzywny, zaległości wobec banków albo firm windykacyjnych, które uzyskały tytuł wykonawczy, to ZUS ma prawo potrącić część waszej emerytury na spłatę tych długów. Zazwyczaj może być to maksymalnie do połowy kwoty emerytury powyżej najniższej gwarancji, ale w przypadku alimentów może być nawet więcej. Po drugie, jeśli dorabiacie na emeryturze i przekroczyliście dozwolony limit przychodu, co wynosi obecnie siedemdziesiąt procent przeciętnego wynagrodzenia, czyli około pięć tysięcy trzysta złotych miesięcznie dla osób, które nie osiągnęły jeszcze powszechnego wieku emerytalnego, to ZUS może zawiesić albo zmniejszyć waszą emeryturę. To jest pułapka, w którą wpada wiele osób, które chcą dorobić, bo ich emerytury nie wystarczają, a potem okazuje się, że ZUS rozliczył ich za cały rok i trzeba oddać część pieniędzy. Dlatego zawsze, ale to zawsze, trzymajcie dokumentację swoich zarobków, rozliczenia z zakładu pracy, dowody przychodu, żeby w razie kontroli zusu móc wszystko udowodnić i sprawdzić, czy wyliczenia są prawidłowe. Wspomnę jeszcze o jednej rzeczy, która budzi wiele pytań, czyli o opodatkowanie emerytury. Emerytury w Polsce podlegają podatkowi dochodowemu, chyba że wasza roczna kwota świadczenia nie przekracza kwoty wolnej od podatku, która w tym roku wynosi trzydzieści tysięcy złotych rocznie. Jeśli wasza emerytura to dwa tysiące pięćset złotych miesięcznie, to rocznie to daje trzydzieści tysięcy złotych, czyli jesteście dokładnie na granicy i nie płacicie podatku. Ale jeśli macie trzy tysiące miesięcznie, czyli trzydzieści sześć tysięcy rocznie, to od nadwyżki ponad trzydzieści tysięcy, czyli od sześciu tysięcy złotych, zapłacicie dwanaście procent podatku, co daje siedemset dwadzieścia złotych rocznie, czyli sześćdziesiąt złotych miesięcznie mniej na waszym koncie. ZUS automatycznie pobiera zaliczki na podatek i przekazuje je do Urzędu Skarbowego, więc nie musicie sami nic robić, ale warto o tym wiedzieć, żeby się nie dziwić, że waloryzacja dała wam sto złotych więcej, a na koncie widzicie tylko siedemdziesiąt, bo trzydzieści złotych poszło na podatek. Wielu seniorów nie zdaje sobie z tego sprawy i myśli, że ZUS ich oszukuje, a to po prostu kwestia podatku. Chcę wam teraz powiedzieć o bardzo praktycznych sprawach związanych z wizytami w zusie, bo wiem, że dla wielu z was to jest prawdziwa udręka. Kolejki, tłumy, nerwowi urzędnicy, skomplikowane formularze.
Ale są sposoby, żeby to wszystko ułatwić. Po pierwsze, jeśli tylko możecie, załatwiajcie sprawy przez internet na platformie P U E ZUS. Wiem, że dla wielu z Was internet to obcy świat, ale naprawdę warto poprosić kogoś z rodziny, sąsiada, wnuka, żeby Wam pokazał, jak się tam zalogować. Musicie mieć profil zaufany albo podpis elektroniczny, ale to można założyć nawet w urzędzie gminy za darmo, w piętnaście minut. Przez P U E ZUS możecie sprawdzić historię swoich wypłat, zobaczyć decyzję o emeryturze, złożyć wniosek o wiele dodatków, sprawdzić swój stan konta. To naprawdę oszczędza mnóstwo czasu i nerwów. Jeśli musicie iść osobiście do zusu, to na pewno umówcie się wcześniej na wizytę przez telefon albo przez internet, żeby nie siedzieć pół dnia w kolejce. W większości oddziałów zusu jest system rezerwacji i możecie wybrać dokładną godzinę, która Wam pasuje. Jak przyjdziecie na umówioną wizytę, to wchodzicie praktycznie od razu i jesteście obsłużeni sprawnie. Bez umawiania wizyt to możecie czekać nawet dwie, trzy godziny, a to już nie jest zdrowe dla nas w naszym wieku. Jeszcze jedna bardzo ważna sprawa, o której muszę Wam powiedzieć, to kwestia rent socjalnych i dodatków pielęgnacyjnych. Jeśli jesteście osobami całkowicie niezdolnymi do pracy i do samodzielnej egzystencji, to oprócz emerytury możecie mieć prawo do dodatku pielęgnacyjnego, który wynosi obecnie dwieście osiemdziesiąt trzy złote dziesięć groszy miesięcznie. To może się nie wydaje dużo, ale jak zaczniecie liczyć, to rocznie to prawie trzy tysiące czterysta złotych, co może pokryć na przykład koszty leków albo opłaty za opiekunkę. Dodatek pielęgnacyjny również podlega waloryzacji, chociaż rzadziej niż emerytury, więc warto śledzić komunikaty z zusu. Jeśli macie orzeczenie o niepełnosprawności w stopniu znacznym albo orzeczenie lekarskie zusu o całkowitej niezdolności do pracy i do samodzielnej egzystencji, to powinniście złożyć wniosek o ten dodatek. ZUS nie przyznaje tego automatycznie. Trzeba o to wystąpić. Formularz to O L dziewięć, możecie go pobrać ze strony zusu albo dostać w każdym oddziale. Do wniosku załączacie orzeczenie lekarskie i czekać na decyzję, która powinna przyjść w ciągu trzydziestu dni. Warto też wiedzieć, że jeśli opiekujecie się małżonkiem, który jest niezdolny do samodzielnej egzystencji, to możecie mieć prawo do świadczenia pielęgnacyjnego albo specjalnego zasiłku opiekuńczego.
To są świadczenia z pomocy społecznej, a nie z zusu. Więc tutaj musicie iść do ośrodka pomocy społecznej w swojej gminie. Świadczenie pielęgnacyjne wynosi dwa tysiące sto dziewiętnaście złotych miesięcznie, ale żeby je dostać, musicie spełniać określone warunki dochodowe i nie możecie być zatrudnieni ani pobierać emerytury lub renty. Jeśli jednak jesteście emeryci i opiekujecie się kimś, to możecie starać się o specjalny zasiłek opiekuńczy, który wynosi pięćset dwadzieścia złotych miesięcznie i można go łączyć z emeryturą, chociaż tu też są limity dochodowe. Wiem, że to wszystko brzmi strasznie skomplikowanie, ale jeśli jesteście w takiej sytuacji, naprawdę warto się o to postarać, bo to są realne pieniądze, które mogą wam pomóc przetrwać miesiąc. Teraz powiem wam o czymś, o czym niewielu mówi, ale co jest bardzo istotne, czyli o strategiach maksymalizowania waszego dochodu emerytalnego. Jeśli jesteście w sytuacji, że możecie wybrać, kiedy przejść na emeryturę, albo czy brać wcześniejszą emeryturę, czy poczekać do pełnego wieku, to naprawdę warto policzyć, co się bardziej opłaca. Jeśli przejdziecie na emeryturę wcześniej, dostaniecie mniejsze świadczenie, które później będzie waloryzowane, ale od niższej kwoty. Jeśli poczekasz dwa, trzy lata dłużej, to wasza emerytura będzie wyższa, bo naliczą wam więcej lat składkowych i będziecie mieć wyższe średnie wynagrodzenie jako bazę. Na przykład, jeśli ktoś ma teraz możliwość przejść na emeryturę i dostać dwa tysiące złotych, albo poczekać dwa lata i dostać dwa tysiące czterysta złotych, to przez całe życie, jeśli będziecie żyli jeszcze dwadzieścia lat, ta różnica czterystu złotych miesięcznie da wam prawie sto tysięcy złotych więcej. Oczywiście trzeba też wziąć pod uwagę, czy macie zdrowie, żeby pracować dłużej, czy nie potrzebujecie tych pieniędzy teraz, ale to jest wybór, który warto przemyśleć. Kolejna strategia to łączenie emerytur. Jeśli macie prawo do kilku emerytur, na przykład do emerytury z własnego tytułu i do renty rodzinnej po zmarłym małżonku, to możecie wybrać jedną albo drugą, albo w niektórych przypadkach połączyć je częściowo. ZUS ma specjalne zasady dotyczące zbiegu świadczeń, gdzie możecie dostać pełną emeryturę z jednego tytułu i na przykład połowę albo procent drugiego świadczenia. To jest coś, co naprawdę wymaga konsultacji z doradcą w zusie, bo to zależy od wielu czynników, od waszego wieku, od wysokości świadczeń, od tego, kiedy zostały przyznane.
Nie róbcie tego na wyczucie, tylko idźcie do zusu i poproście, żeby ktoś wam to dokładnie wyliczył i pokazał, która opcja da wam więcej pieniędzy. Muszę wam też powiedzieć o pewnych pułapkach, które mogą was czekać. Jedna z nich to przekroczenie dochodu, o czym już mówiłem, ale druga to niewłaściwe zgłaszanie zmian w waszej sytuacji życiowej. Jeśli na przykład przeprowadziliście się za granicę, zmieniliście stan cywilny, zaczęliście dorabiać albo przestaliście się opiekować osobą, za którą dostawaliście dodatek, to musicie to zgłosić do zusu w ciągu czternastu dni. Jeśli tego nie zrobicie i ZUS się o tym dowie później, może was obciążyć nadpłatą i zażądać zwrotu wszystkich pieniędzy, które dostaliście nienależnie, nawet jeśli to był ich błąd. Wielu ludzi wpada w takie kłopoty, bo myślą, no przecież ja nie wiedziałem, że trzeba zgłosić. Ale prawo niestety nie uznaje nieznajomości przepisów. Więc zawsze, ale to zawsze, jak coś się zmienia w waszym życiu, zadzwońcie do zusu i zapytajcie, czy musicie coś zgłosić. Chcę też, żebyście wiedzieli o swoich prawach, jeśli ZUS podejmie wobec was decyzję, z którą się nie zgadzacie. Każda decyzja zusu zawiera pouczenie, jak się od niej odwołać. Macie prawo do odwołania się w ciągu miesiąca od dnia doręczenia decyzji. Odwołanie składacie do zusu, ale rozpatruje je już Sąd Ubezpieczeń Społecznych. Wiele osób rezygnuje z odwołania, bo myślą, że to nic nie da, albo że to skomplikowane. Ale naprawdę warto walczyć o swoje prawa. Znam wiele przypadków, gdzie ZUS pomylił się w obliczeniach, nie uwzględnił jakiegoś okresu składkowego, źle naliczył emeryturę, a po odwołaniu sąd przyznał emerytowi rację i emerytura została podwyższona o kilkaset złotych miesięcznie wstecz. To są prawdziwe pieniądze, czasem nawet kilkanaście tysięcy złotych zaległości. Jeśli nie czujecie się na siłach samodzielnie napisać odwołania, to możecie poprosić o pomoc w związkach emerytów, w organizacjach pozarządowych, które pomagają seniorom, albo w punktach nieodpłatnej pomocy prawnej, które są w każdym powiecie. I na koniec, moi drodzy, chcę wam powiedzieć coś bardzo ważnego. Jesteście ludźmi, którzy przepracowali całe życie, którzy budowali ten kraj, wychowywaliście dzieci, płaciliście składki, podatki. Te pieniądze, które dostajesz na emeryturze, to nie jest jałmużna od państwa. To są wasze pieniądze, na które zapracowaliście. Macie pełne prawo żądać, żeby były wypłacane terminowo, prawidłowo i w pełnej wysokości.
Nie dajcie się spławić urzędnikom, którzy czasem nie chcą się wam przyjrzeć, którzy mówią, taka jest decyzja i koniec. To nie jest koniec, dopóki się nie odwołacie, dopóki nie sprawdzicie, dopóki nie zapytacie jeszcze raz. Uczę was tego nie po to, żebyście się kłócili z każdym w zusie, ale żebyście wiedzieli, że macie prawa i że możecie ich dochodzić. System jest skomplikowany, przepisy się zmieniają, urzędnicy też są ludźmi i popełniają błędy. Ale wy jesteście najważniejsi i wasze pieniądze są najważniejsze. Podsumujmy więc wszystko, co dzisiaj przerobiliśmy, żebyście mieli jasność. W lutym dwa tysiące dwudziestego szóstego wasze emerytury zostały zwaloryzowane o około cztery i pół procent, co oznacza podwyżkę od kilkudziesięciu do kilkuset złotych, zależnie od wysokości waszego świadczenia. Nowe kwoty pojawiły się już na waszych przelewach w lutym, w waszych standardowych terminach wypłat, czyli pierwszego, szóstego albo dziesiątego. Sprawdźcie swoje konto i porównajcie, czy kwota się zgadza z wyliczeniem waloryzacji. Możecie dostać dodatki takie jak dodatek osłonowy, dodatek pielęgnacyjny, świadczenia dla opiekunów, ale większość z nich wymaga złożenia wniosku, więc nie czekajcie, tylko działajcie. Uważajcie na potrącenia z emerytury, na limity dochodów, jeśli dorabiacie, na podatki, które są automatycznie pobierane. Korzystajcie z P U E ZUS, umawiajcie się na wizyty, żeby nie tracić czasu w kolejkach. Zgłaszajcie wszelkie zmiany w waszej sytuacji życiowej do zusu na bieżąco. I nie bójcie się odwoływać od decyzji, które uważacie za niesprawiedliwe. To są wasze pieniądze, wasza praca, wasz czas. Mam nadzieję, że ten materiał był dla was jasny, pomocny i zrozumiały. Wiem, że to dużo informacji naraz, dlatego polecam wam, żebyście wrócili do tego nagrania jeszcze raz, zrobili sobie notatki, a najlepiej usiądźcie z kimś z rodziny i przejdźcie to razem krok po kroku. Jeśli macie pytania, piszcie w komentarzach, postaram się na wszystkie odpowiedzieć. Jeśli ten film wam pomógł, to podzielcie się nim ze znajomymi, sąsiadami, innymi seniorami, bo im więcej osób będzie wiedziało o swoich prawach, tym mniej ludzi straci pieniądze, które im się należą. Dbajcie o siebie, dbajcie o swoje pieniądze i pamiętajcie, że nie jesteście sami. Jesteśmy tu, żeby sobie pomagać, żeby dzielić się wiedzą i wspierać się nawzajem. Życzę wam zdrowia, spokoju i żeby wasze emerytury zawsze przychodziły na czas i w pełnej wysokości. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Trzymajcie się ciepło i uważajcie na siebie. Cześć!